Cześć, z tej strony Jennifer i witam Was w kolejnym odcinku z aktualizacji StarStable. Em, dawno mnie tutaj nie było, ale to w sumie dlatego, że jakoś za bardzo w grze się nic nie działo, a em, nowe konie to wiecie, to tego po prostu e, nie nagrywałam, ale jak widzicie, właśnie jestem na jednym z nowych koni. Dobra, co dzisiaj mamy w aktualizacji? Pora na chaos! Cześć! Wyrusz na ekscytującą misję, by poznać tajemnicę Księgi Ceremonii Światła i stawić czoła mrocznym jeźdźcom, którzy coś knują. Dołącz do Alex w miasteczku Valadale, a w międzyczasie drudzi spróbują odzyskać tajemniczą Księgę Ceremonii Światła. Pomóż Mai znaleźć zaginione dziecko, ale uważaj, to nie będzie zwyczajna akcja ratunkowa. E, zobacz szokujące przemiany, porywające pościgi w przemys- przesmyku diabła i pełną napięcia konfrontację z panem Sansem. Odważysz się stanąć naprzeciwko ciemności? Rozdawanie Starcoins. Od dwudziestego ósmego czerwca Starcoinsy będą um, co piątek, nie co sobotę. No i w następnym tygodniu mamy czas na rangi czempiona udanego tygodnia. Więc to by było tyle z aktualizacji, co mam dzisiaj napisane. Więc przechodzimy do gry. Dobra, myślę, że już sobie będziemy ruszać w stronę tego zadanka. W ogóle patrzcie, ten koń tak się ładnie prezentuje, nie? No bardzo ładne to są te konie. Nie, nie mówiłam o nich wcześniej i nie nagrywałam odcinka, ale ogólnie to mi się bardzo podobają. Kupiłam dwa. Mamy tą burzę i tego Pegaza tam wcześniejszego. No i jest. Jest nasza Alex. Proszę, proszę, oto Jennifer. Ktoś, kto otwiera magnetyzujące pustki i niszczy platformy wiertnicze. Osoba opanowana, odważna, zdecydowana. Co ona nas tak chwali? pięćdziesiąt dla postaci, okej. Linda jest czymś zajęta, więc uznałam, że warto odpowie- yy, od- opowiedzieć Driudom o niedawnych e, wydarzeniach. Em. No dobra, racja, w drogę. Szkoda, że reszta, reszta nie zobaczy reakcji Avalona. Wszyscy musieli się zająć jakimiś sprawami w prawdziwym życiu. Ruszajmy. Dobra, czyli lecimy e, opowiedzieć Driudom o naszych ostatnich akcjach. Cześć, Avalon! Niebieski kompas jest. Odkurzacz poszukiwawczy cienia jest. Krem S P F pięćdziesiąt dla roślin oraz ludzi jest, jest, jest. Co za pakowanie? Wyjeżdżacie na wakacje? Jest dusz. Zastanawialiśmy się, kiedy nas odwiedzicie. Mamy nowe wieści. Najpierw my. Platforma wiertnicza, tak jakby została zniszczona? Wiemy. To było coś, można powiedzieć, że widok był bombowy. <laughs> Ha, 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 super. Dzięki. Dzięki waszej odwadze zdobyliśmy przewagę. Właśnie dlatego pora, żebyśmy odeszli.
Co? Zostawiacie nas? Nie na zawsze. Wzywają nas odległe zakątki Jorviku. Musimy dokończyć księgę ceremonii światła. Dawno temu najbardziej zaufani strażnicy otrzymali kopię rozdziałów. Najwyższa pora je zebrać. Um, czyli zdobywamy księgę, a potem? Odprawiamy ceremonię światła, żeby pokonać Garnoka, zgadza się? Prawie, Alex. Ceremonia powstrzymania Garnoka i mrocznych jeźdźców oraz, przy, y, jeźdźców oraz przywróci Jorvikowi bezpieczeństwo. Aha, czekajcie. Mrocznych jeźdźców oraz... Przy... Co? No dobra. A rozdział zostanie zamknięty bitwą z siłami mroku, przynajmniej do kolejnej ery jeźdźców duszy. <coughs> Macie jakieś pytania, zanim wyruszymy? Eee, co by tutaj zapytać? Mamy jakieś wieści o czwartym mrocznym jeźdźcu? Nie mamy pewności. Wiewiórki mistrza szpiegowania nie doniosły nam o żadnych mrocznych anomaliach. Co więcej, kamienie runiczne wskazują pozytywny przypływ energii Aiden. Całkiem jakby toksyczne brzmienie zostało zrzucone z barków natury Jorviku. Okej. Gdzie jest Fripp? Zauważyliśmy, że Fripp zniknął, ale to nic dziwnego. To mądra kosmiczna wiewiórka widzi i widzi więcej niż my. Pewnie przywraca porządek czasu i podróżuje po bezkresnej pustce, żeby odnaleźć odpowiedzi na pytania, których, których nie potrafimy sobie wyobrazić. Dobra, to jest jakieś dziwne, nie uważacie? Gdzie jest Fripp? Tak po prostu sobie zniknął? Co wiemy o Garnoku? Nie dotrze na Jorvik jeszcze, ale wystarczy, że mroczni jeźdźcy zdobędą przewagę i go uwolnią, nawet częściowo, a przejmie wyspę. Okej. No to nie mamy więcej pytań. Dobrze, pora ruszać. Nie traćcie y, czujności, szkolcie się. Śpijcie pod namiotami, jedzcie, jedźcie pianki. Ale najważniejsze, y, nie rozdzielajcie się, zależy od was los całego świata. Do zobaczenia, jeźdźcy duszy. Dziwne strasznie, nie? Czemu oni odchodzą tak po prostu nagle, jakby nie rozumiem. Driudów i Fripa nie ma w Valadale? Dziwne. No właśnie też tak uważam, że to trochę jakieś dziwne. Posłuchajmy ich rady, dołączmy do reszty i zacznijmy ćwiczyć. A potem rozpalmy wielkie ognisko i upieczmy trochę pianek. Wow, kolejne pięćdziesiąt dla postaci. Zaczekaj, dostałam wiadomość od Mai. Potrzebuję pomocy. Napisała coś o zagu- zagubionym dziecku w okolicy Zielonej Doliny. Mówi, że dziewczynka nas zna. Nie chodzi o Madison z Południowego Kopyta, prawda? Jak myślisz, Jennifer, skoro jeszcze nie uratujemy świata przed Garnokiem, to również dobrze możemy pomóc dziecku.
Eee. Mm, Jezu, jak tak można? No, dobrze, no. Na tym polega rola jeźdźców duszy, no. Nie zostawimy jakiejś dziewczynki samej, no. E, dobra, w sensie jakiejś, ja już dokładnie wiem jakiej. W sensie się domyślam. Dobra, lecimy do... Właśnie, gdzie my lecimy, bo ja tu nie widzę. A tutaj, dobra. Już widzę gdzie. Idziesz, Alex? O, idziesz za nami, wow. <laughs> Spokojnie, Jennifer. Widzisz to? No, widziałam właśnie. Co to było? Co to było? O, mech. Przy okazji sobie zbiorę. <laughs> Jedziesz? Jedziesz, dobra. Już myślałam, że mnie zostawiłaś. Okej. Jakiś włóczkowy potworek. Po prostu. Ich jest więcej, ale to nie jest najdziwniejsza rzecz, którą tu widziałam. Hmm. Nie wiem, co myśleć o takich zadaniach. No to tak, w sensie, wiecie, kiedyś ta fabuła była taka bardziej magiczna, mroczna, a teraz dostajemy dziewczynkę, która ma hobby horsa i robi jakieś potworki z włóczki. No błagam, co to jest? No, no dobra. W sumie są urocze. Ale pamiętam, pamiętam tą grę trochę inaczej. Idą za nami? Czy możemy, czy może my za nimi? No raczej my za nimi. Na to by wyglądało. Znów ten potworek. I teraz tu? Hmm. No zobaczymy, jak to się potoczy dalej. W sumie jestem ciekawa. O! Gdzie one znikły? Chciałam zdjęcie im zrobić. No nie. Oficjalnie się boję. Nie trać czujności, okej? Dostałam kolejną wiadomość od Mai. Niedaleko jest pole słoneczników. Wiem, o które chodzi. Szybko! To szybko, dawaj. Jesteście! No witaj. <laughs> Widzisz, mała? Mówiłam, że zaraz tu będą.
Wow, musisz mi pomóc, jestem małą, zagubioną dziewczynką, pociąga nosem. W wielkim, strasznym świecie. Znamy się? Pomóżcie mi, jeźdźcy duszy. Użyjcie swoich pioruno, piorunujących mocy. Kim? Nie. Czym jesteś? Poznałem ją w innej postaci. Miałam wiele imion i postaci, zanim zostałam porzucona w cierniach. Chwila. Ale miałam czas, żeby pomyśleć, kim tak naprawdę jestem. Chaosem. <laughs> Okej, śmiesznie to wygląda, jak ona mówi, że jest chaosem, a jest taką dziewczynką, nie? E, konfliktem, niezgodą. Nie, ty... Wiem, co chcesz powiedzieć. Jesteś tylko małym dzieckiem. Tak samo pomylili się, y, się ci, którzy wycięli mnie z drzewa. Nie może być. Jak wam się podoba Erisa? Zbyt uroczo? Maja, uciekaj! Okej. Nie, błagam, Aiden, tylko nie to, nie znów. Alex. Znam sztuczki, które są starsze niż ta wyspa. Chyba się nie boicie, prawda? Mała wredna... Och. Maja. To ona. Jest źle, jest bardzo, bardzo źle. Wow, okej. Jeśli mroczni jeźdźcy się zjednoczą, uwolnią Garnoka. Stoimy na krawędzi katastrofy. Pędź, Jennifer, i nie zgub Erisy. O matko. Wracaj tu. Ej, ale w ogóle w sumie nawet ciekawy patent z tym, że ten koń zmienia się taki włóczkowy. To ja mam wjeżdżać? Chyba nie, w to mam chyba nie wjeżdżać. Grzyby latają! Ludzie! Ja mam w to wjechać? Aha, tak myślałam. Wow. Dobra. Wow, te kłody latają. Okej, super, brawo. <laughs> Brawo ty. Teraz tu. O, strasznie zawiły jest ten wyścig, ale podoba mi się. Erisa, wracaj tu. Czekajcie, czy ja nie mylę jej imiona? Imię? Imiona, Boże, no. Czy ja nie, czy ja nie mylę jej imienia? Nie no, to chyba Erisa, nie? Erisa! O Jezu, koniu. Smutny koniu.
Ona się teleportuje normalnie, ty. Dobra, lecimy dalej, czekajcie. O, łuczka nas atakuje. <laughs> Super, nie? A kurde, ile ich tutaj? Dobra. Ej, ale podoba mi się. Te stworki są ciekawe. No. Sorki, że tak się przestałam odzywać, ale skupiam się. <laughs> Skupiam się na tym. A, kurde. Portal. No nie, czego nie... Ten portal zaprowadzi mnie do Erisy. Ten portal... Z... Aha, okej. Hej, no ciekawie. Uwaga, pewnie jesteśmy w przesmyku diabła, no tak myślałam. Zastanawiałam się, kiedy się tu pojawisz. Mogliby go odnowić. Co ty tu robisz? To nie twoja sprawa. Kiedy pomogłem ci uwolnić swojego wnuka, zrobiłem to dla siebie. Może myślisz, że zniszczenie naszej bazy zapewniło wam przewagę? <laughs> Tak bardzo się mylisz. Nie rozumiem, czemu y, pozwoliłaś mu tak odejść, ale dobra. <gasps> Wow, jaki ładny portal. E, dobra. Lecimy. Dawno mnie tu nie było w sumie. O, o. Gdzie ona jest? Gonimy za tą szcze- szczeniarą już pół, już przez pół przeklętej wyspy. Mam jej dość. Jej lalek też. I nie podoba mi się już, kiedy ktoś mnie atakuje. Ale one tylko chciały się bawić. Erisa, nie działaj pochopnie. Musimy się przygotować, zanim wprowadzi, wprowadzimy plan w życie. Nie, dość już się naczekałam, kiedy byłam w wieczności w, ko- w korzeniach drzewa. Nic, tylko czekałam. Uwolniliśmy tę dziewuchę pięć minut temu, a ja mam ochotę ją znów uwięzić. Pięć minut? Hmm? Co? Jak to? Ja sobie przypominam z parę miesięcy dobrych. <laughs> Oczywiście żartuję. Dobra.
Udało ci się nas zaskoczyć. Prawie. Icerbus powiadomił mnie o twojej obecności. Czy przyjście tutaj na pewno było mądre? No właśnie, samej na pewno nie. Zostań, jeśli chcesz. Na własne ryzyko. O. Jestem tu, żeby was powstrzymać. Jeźdźcy dusz, bez wsparcia, zasługują na koniec, nieprawda? Mogę czynić honory. Nie, to nie ten jeździec duszy może nam się jeszcze przydać. Przybycie tutaj było bardzo odważne albo bardzo głupie, wkrótce się dowiesz. Koniec zabawy, szczeniaro. Okropni z was przyjaciele. Sprawdzę tu sobie kogoś, sprowadzę tu sobie kogoś nowego. O czym ona mówi, Sens? Mroczni jeźdźcy, trzymajcie szyk. Garnok to przepowiedział. Co? Patrz, jak wszystko zmienia się w pył. Słońce ery Aiten zachodzi, nie wzejdzie już nigdy. Dlaczego Driu-, Driudzi i Fripp zniknęli? Czego oni stwierdzili, że się wynoszą? O co tu chodzi? Koszmar. O, Darko! Gry, ale ja... Co? Gdzie ja jestem? Dowódco! Darko, witaj z powrotem w tej krainie. Tępiłem tego dzieciaka Cloud Milów. Gdzie ona jest? Żądam, żeby ktoś mi wyjaśnił, co się dzieje. Minęło trochę czasu, odkąd Driudka Elizabeth cię wygnała. O wszystkim ci opowiemy. Kto to? Chwila. Zagubiony czwarty jeździec? Tak, to ona. E, sprowadziła cię z krainy chaosu. Masz mi coś do powiedzenia? Dziecko? Taką postać wybrałaś? <laughs> Śmiech. Uratowałam cię, a ty reagujesz w ten sposób? Czy ona sobie włosy wyrywa z głowy? Jest szalona. Zdziczała, mściwa. To idealne antidotum na chorobę, jaką są jeźdźcy duszy. Trudno będzie z nią pracować, ale nic nas nie powstrzymuje przed przejściem do ostatniego etapu planu. Nareszcie Garnok zostanie uwolniony. Będzie mógł zalać świat mrokiem. Zniszczy jeźdźców duszy raz na zawsze. O, nie wierzę, że my tak po prostu stoimy i się na to patrzymy, nie? Jakby nie wołamy Alex, nikogo nie wołamy. Nie myśl, że zapomniałem o tobie, Jennifer.
Huh? What? Co, co tu się dzieje? Darko wrócił. Nadciągają mroczne czasy. Wizja. Naprawdę jesteś jeźdźcem duszy? Nikogo przy tobie nie ma. Moja wizja staje się rzeczywistością. To koniec? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No chyba tak. Okej. Okej, ale jakby to już koniec. Ale gdzie my? O, <gasps> gdzie my? O, jakie mewy w ogóle. Okej, będziemy powoli już sobie kończyć. W ogóle em, te zadania tak się urwały nagle, prawda? Wyrzucili nas w ogóle na jakąś wyspę, nie wiadomo gdzie. I co się dzieje dalej z Mają? Przecież ona dostała. Nic się więcej niestety chyba nie dowiemy już. Musimy czekać na kolejne aktualizacje. Dobra, więc na dzisiaj to było tyle. Bardzo dziękuję za obecność. Możecie napisać, jak Wam podoba się ta aktualizacja. Mi się nawet w sumie podoba. Dałabym takie mocne siedem na dziesięć. Tylko właśnie tak trochę czuję niedosyt, bo nie wiem, co się stało z tą Mają dalej. I sam opis aktualizacji brzmiał trochę inaczej niż to, co dostaliśmy właśnie w grze. Więc no, tak trochę dziwnie. E, dobra. Widzimy się w kolejnych odcinkach, moi drodzy. Pa!